Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy krótko o tym, jak ustawiać odpowiedzi automatyczne w Microsoft Outlook. Podczas naszej nieobecności wiadomości będą wysyłane do osób, które próbowały się z nami skontaktować. Dzięki temu poinformujemy je, że nie jesteśmy w stanie od razu odpowiedzieć na ich wiadomości e-mail. Zobaczmy, jak to zrobić. Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Jesteśmy zalogowani w wersji webowej Outlooka i najpierw sprawdźmy, jak ustawić odpowiedzi automatyczne w tej wersji. Na początek wybieramy koło zębate, czyli ustawienia w prawym górnym rogu. Następnie w zakładce Poczta odnajdujemy polecenie Odpowiedzi automatyczne i z tego miejsca zaznaczamy opcję Włącz odpowiedzi automatyczne.
Zobaczmy, jak ustawić odpowiedzi automatyczne w danym okresie.
Klikamy na polecenie Wysyłaj odpowiedzi tylko w okresie i tutaj ustawimy daty, w których mają być wysyłane nasze automatyczne wiadomości. Załóżmy, że mamy urlop od pierwszego lipca, niech będzie godzina ósma, do zróbmy piątego lipca i tutaj niech będzie do godziny osiemnastej. I tylko w tym zakresie dat i godzin będą wysyłane nasze odpowiedzi, a po piątego lipca po godzinie osiemnastej wysyłanie autowiadomości samo się wyłączy.
Omówmy kolejne opcje.
Zobaczcie, że poniżej mamy kilka opcji do zaznaczenia. Po pierwsze, możemy zablokować kalendarz na ten okres. Oznacza to, że nikt nie będzie mógł wbić nam spotkania w tym okresie. Po drugie, jeśli ktoś wyśle nam zaproszenie w tym okresie na jakieś zdarzenie, to z automatu zostanie ono odrzucone. I ostatnia opcja, odrzuć i anuluj moje spotkania w tym okresie, oznacza to, że wszystkie organizowane przez nas spotkania zostaną anulowane, ale również spotkania, na które zostaliśmy zaproszeni, zostaną odrzucone.
Przejdźmy do treści wiadomości.
Poniżej mamy pole do wpisania treści wiadomości, które będą wysyłane wewnątrz naszej organizacji. Wkleję wcześniej przygotowaną wiadomość. Cześć, w dniach pierwszego piątego lipca przebywam na urlopie. Na wszystkie wiadomości odpowiem po powrocie. Zwróćcie jednak uwagę, że poniżej jest opcja Wysyłaj odpowiedzi poza organizację. Jest ona zaznaczona i niech tak pozostanie. Oznacza to, że możemy wysyłać różne odpowiedzi do osób w naszej firmie, jak i poza nią.
Nie zaznaczamy opcji wysyłaj odpowiedzi tylko do kontaktów, ponieważ chcę, aby odpowiedzi automatyczne trafiły do wszystkich spoza naszej organizacji, którzy będą się próbowali z nami skontaktować podczas urlopu, a nie tylko do osób z listy naszych kontaktów. Skopiujmy naszą powyższą wiadomość i wklejmy ją tutaj poniżej. Zamieńmy cześć na dzień dobry. Wewnątrz organizacji możemy swobodnie napisać cześć, jednak na zewnątrz lepiej będzie wyglądało dzień dobry. Wszystko mamy ustawione, więc klikamy zapisz i w ten sposób ustawiliśmy odpowiedzi automatyczne.
Zobaczmy, jak wygląda ustawianie odpowiedzi automatycznych w aplikacji klasycznej.
Po wybraniu zakładki plik w polu informacje mamy opcję odpowiedzi automatyczne. Zobaczcie, że wszystko tutaj wygląda bardzo podobnie. Włączamy odpowiedzi automatyczne, ustawiamy zakres i również ustawmy od pierwszego lipca od godziny, niech będzie ósmej, do piątego lipca do godziny osiemnastej. Następnie poniżej wpisujemy treść wiadomości automatycznej w zakładce w mojej organizacji. Wklejamy. Oczywiście możemy ustawić dowolne formaty czcionki, pogrubienia i ogólnie wyglądu naszej odpowiedzi. Kopiujemy treść i wklejamy ją tutaj poza moją organizacją. Wklejam i tu również zamieńmy cześć na dzień dobry. I po kliknięciu OK, tu również mamy ustawione wiadomości automatyczne.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że teraz bez problemu będziecie ustawiać odpowiedzi automatyczne podczas Waszej nieobecności. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Widzimy się za dwa tygodnie. Do zobaczenia. Cześć!